Pora na kolejne etui w serii recenzuję. Znowu zrobimy drop test. Zobaczymy, jak tym razem etui BULL'S Orbis Carbon Case zachowa się w serii recenzuję. Przyjrzyjmy się z bliska, a później zobaczymy środek i zrzucimy ze schodów.
This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad, I've been
Zajrzyjmy do środka. Wszystko na swoim miejscu, bo było bardzo mocno ściśnięte. Jeszcze ten dziurkacz docisnął, ale nic, nic się nie zruszyło. Drop test na pewno na plus. Pora na tradycyjne noty w serii recenzuję. BULL'S Orbis Case. Na początku wygląd dziewięć na dziesięć. Proste, ale ten motyw carbon dodaje uroku. Naprawdę fajne etui. Przyda Wam się na turniejach. Nie będziecie na nie narzekać. Dalej mamy funkcjonalność. Tutaj daję dziewięć na dziesięć, bo naprawdę przemyślane etui. Mamy miejsce na cały pełen komplet lotek. Mamy miejsce na trzy komplety piórek, sześć kompletów piórek, bo po drugiej stronie. Mamy miejsce na raz, dwa, trzy, sześć, na dwanaście szaftów, czyli cztery komplety szaftów. Do tego kieszonka na jakieś dodatkowe rzeczy typu o-ringi, typu sprężynki, cokolwiek jeszcze będziecie chcieli. Tutaj na dole możecie coś sobie jeszcze dorzucić, czy, czy jakieś mini etui na wsuwanie kompletu lotek jak nie, podczas tego jak nie gracie, podczas przerwy między meczami, czy cokolwiek innego, co sobie wymyślicie. Naprawdę moim zdaniem pod względem funkcjonalności jedno z lepszych etui na rynku. Dalej mamy jakość i tutaj też nie mam się do czego przyczepić, więc także dam dziewięć na dziesięć. Na koniec cena. Etui w tej wersji Carbon kosztuje około osiemdziesiąt złotych. Musicie wiedzieć, że także występuje w wersji X L na dwa komplety lotek. Jest wtedy troszeczkę szersze i kosztuje około sto dziesięć złotych.
Możecie także znaleźć to etui w innej, starszej wersji i wtedy możecie zejść nawet poniżej siedemdziesięciu złotych, więc cenę muszę tutaj też mocno ocenić i dam osiem na dziesięć, bo podobne etui na rynku kosztują podobne pieniądze, a tutaj pod względem funkcjonalności, funkcjonalności to etui porównując do innych firm darterskich wydaje się lepsze, więc jest to na pewno produkt godny uwagi i godny polecenia. Naprawdę nie mam do czego się przyczepić tutaj. Bull's Orbis Case robi wrażenie. Może pod względem wyglądu nie są to jakieś fajerwerki, ale funkcjonalność po prostu tutaj zdobywa serce darterów i z pewnością nie jeden właśnie wybierze to etui jako to swoje, gdzie umieści swoje lotki. Myślę, że, że takie, taka recenzja była dla Was przydatna. Pozytywny wydźwięk, bo warto polecić. Naprawdę zastanowię się, czy nie, czy nie wykorzystać tego etui jako tego mojego number one, że tak to nazwę. W tym odcinku serii recenzuję to było na tyle. Linki do, do strony Bull's, do ich fanpage'a, do Instagrama w opisie, do tego mój Patronite, moje social media. A w tym momencie życzę miłego dnia. Oglądajcie kolejne odcinki, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Z darterskim pozdrowieniem.
This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song.